Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, nazywam się Dawid Skoczylas i dzisiaj chciałem się podzielić z wami moim najnowszym zakupem. Intro. Od jakiegoś czasu nosiłem się z zamiarem kupna tego obiektywu, jednakże był on ciężko dostępny we wrocławskich sklepach. Ja jestem z tych ludzi, którzy wolą odbierać towar osobiście, ponieważ obiektyw jest dość takim delikatnym przedmiotem, no i nie chciałbym, żeby to gdzieś tam w transporcie zostało uszkodzone. Jednakże udało mi się doczekać, dzięki uprzejmości jednego z wrocławskich sklepów mam go dzisiaj już w swoim posiadaniu. Jest to Tamron dwadzieścia osiem siedemdziesiąt pięć ze światłem dwa osiem. Chciałbym powiedzieć pokrótce, dlaczego zdecydowałem się właśnie na taki obiektyw. Ostatnie cztery lata pracuję głównie na obiektywach stałoogniskowych, czyli tych, w których, jak większość z Was pewnie wie, nie możemy przybliżać i oddalać podczas pracy. Jest to jedno ognisko, cały czas jesteśmy jakby z nim uwięzieni, że tak powiem. Te obiektywy zazwyczaj są jaśniejsze, tańsze i mają lepszą jakość obrazu, więc co skusiło mnie tak naprawdę do kupna takiego obiektywu? Fakt, że nie trzeba się co chwilę przepinać. W momentach, kiedy robimy reportaż, to dobrze jest mieć na aparacie obiektyw, dzięki któremu możemy sobie przybliżyć, oddalić i złapać wszystkie te rzeczy bez tracenia czasu na ściąganie obiektywu i przypinanie kolejnego. I myślę, że to jest taki jeden z jego największych atutów. Nie będę ukrywał, znałem ten obiektyw już, gdzie miałem okazję go testować, widzieć, jaki produkuje obrazek i byłem z niego bardzo zadowolony. W związku z czym doczekałem się swojego egzemplarza. No i co? Myślę, że teraz powinniśmy zrobić krótki unboxing, zaprezentować obiektyw i nic innego poza tym, żeby go przypiąć na aparat, wyjść na zewnątrz i nagrać parę ujęć. Sprawdźmy, jakie będą moje pierwsze wrażenia.
There goes a sight from my soul.
Jeszcze jedna taka mała porada ode mnie. Kiedy kupujecie szkło za parę tysięcy złotych, warto doinwestować te pięćdziesiąt, sto czy dwieście w zależności od tego, jaki filtr potrzebujecie i taki filtr po prostu dokupić. Taki filterek za pięć sześć dyszek może wam uratować czasami szkło. Ja ze swojego doświadczenia powiem, że kiedyś obiektyw upadł mi na beton, no i na szczęście potłukł się tylko ten filtr, a soczewka obiektywu była cała. Także ta mniejsza, ta drobna inwestycja przy tak dużym wydatku uważam, że jest bardzo opłacalna i nie żałujcie kasy, dokupcie jakiś filtr, jeśli chcecie jakiś porządniejszy, oczywiście dokupcie porządniejszy. To jest coś, co może wam oszczędzić kupę kasy.
I think I saw angels just walk by. I think I saw angels just walk by. I think I saw, I think I saw angels just walk by. I think I saw angels just walk by. There goes a sight from my soul.
No więc po krótkim b-rollu sami możecie ocenić, jak dużą swobodę daje ten obiektyw. Możemy złapać szerszy i węższy plan bez konieczności przepinania się. Dla mnie będzie to na pewno super wygodną opcją. Nie pozostaje mi nic innego jak popracować na tym szkle, dać mu trochę czasu, zaufać, no i wtedy wrócić do Was z konkretną recenzją, jak naprawdę ten obiektyw spisuje się w warunkach, z którymi przychodzi mi mierzyć się na co dzień. Jeśli tego typu wrzutka Wam się spodobała, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał. Z każdym nowym sprzętem, myślę, będę się dzielił takimi moimi pierwszymi wrażeniami. No to co? Tyle. Nie mam nic więcej do dodania. Do zobaczenia, cześć.